Witam wszystkich. Dzisiaj sobie zrobimy i omówimy tier listę odnośnie originów w Battle Brothers. Użyjemy wszystkich, czyli z podstawowej gry oraz z dodatków, ale nie będziemy tutaj dodawać żadnych originów z modyfikacji, bo ich może być naprawdę, naprawdę dużo i raczej mniejsza część graczy z nich korzysta. A więc tak, na początek omówmy sobie tutaj, co będzie wyznaczało najlepsze originy. Przede wszystkim poziom trudności. I tak, gra oczywiście jest trudna, tak czy siak, zwłaszcza dla nowych graczy, albo dla graczy, którzy po prostu nie są weteranami, ale niektóre opcje są zdecydowanie trudniejsze od innych i to może znacząco wpływać na przyjemność z rozgrywki i na długość samej rozgrywki. Kolejnym kryterium będzie unikatowość, to znaczy jakie indywidualne rzeczy daje nam konkretny origin, to znaczy co nam może zaoferować, jakieś eventy, jakieś postacie, jakieś dodatkowe rzeczy, których nie dostaniemy grając jako inna kompania. I następnie bonusy, czyli statystyki, które są procentowo lepsze albo jakieś tam inne rzeczy, które są indywidualnie dobierane do każdej kampanii. I przede wszystkim też przyjemność z gry, to znaczy niektóry origin może być trudniejszy, może mieć mniej bonusów, ale może być na przykład ekstremalnie satysfakcjonujący z innych powodów. I tak, mamy tutaj oczywiście standardowo 5 kategorii, gdzie S to będzie naprawdę najlepsze, które polecam każdemu przynajmniej wypróbować i potem w dół idą mniej dobre wybory, gdzie D to już będzie takie naprawdę najgorsze. Ok, i na początek zaczynamy w takiej kolejności, w jakiej jest to podane w samej grze, czyli na początek mamy tutorialowy origin. No to to jest oczywiście dobre, jeśli ktoś nigdy nie grał w grę i chce się nieco nauczyć, ale w innym przypadku to nie ma sensu tego brać, bo to jest po prostu, można powiedzieć, strata trochę czasu i opóźnienie rozgrywki, więc dajmy to po prostu tak na neutralne, żeby każdy po prostu to zaczął na pierwszą rozgrywkę, ale potem już wybrał coś innego. Następnie normalna kompania, czyli nie mamy żadnych bonusów, nie mamy żadnych kar i de facto ona nie jest taka zła, ponieważ mimo żadnych zalet i wad większych, to zaczynamy z całkiem dobrą kompanią trzech osób, która ma całkiem nie najgorsze uzbrojenie. Ok, przejdźmy sobie też na Battle Brothers Wiki, gdzie będziemy mieli troszkę więcej tutaj pokazane. Mamy trzy postacie, które nie są akurat zbyt mocne, ale są całkiem niezłe na start, więc to pozwoli nam troszeczkę dłużej przeżyć niż w przypadku innych originów. No ale poza tym brak bonusów, brak jakichś specjalnych eventów to niekoniecznie dodaje wiele do tego origina, więc dajmy to sobie jako A. Nie jest to jakoś ekstremalnie ciekawe, ale jest to taka standardowa wersja, która jest w miarę przystępna też dla nowych graczy. Ok, ale takie ledwo A, bo nic jednak więcej nie oferuje.
Ok, jedziemy dalej. Południowi najemnicy, czyli de facto to samo, tylko zaczynamy z południowcami. To może być nieco ciekawsze, jeśli ktoś nie grał wcześniej z dodatkiem, który dodaje południowców, ale poza tym tak, nic to więcej niestety nie oferuje, więc też to dajmy tak mniej więcej na A, tylko dlatego, że jest to dość przystępne. Z tego co zauważyłem, może być to minimalnie trudniejszy początek w porównaniu do zwykłej kompanii, no ale tutaj mamy troszeczkę więcej urozmaicenia, że tak powiem. Ok, następnie. Karawana kupiecka, to już mamy troszkę więcej bonusów. Mamy dwóch karawaniarzy na start, to jest nic specjalnego. Troszkę lepsze ceny w przypadku kupna i sprzedaży towarów i zdobywamy wolniej renomę. No i tutaj mamy przy okazji rzeczy, które mamy na start. Mamy tutaj towary kupieckie, które troszkę więcej nam zapewnią złota na początku rozgrywki. I to jest dosyć ciekawe, ponieważ w Battle Brothers można wbrew pozorom naprawdę bardzo wiele zarobić na handlu towarami i w ten sposób możemy nawet nie ryzykując życia naszych towarzyszy kupić im lepsze wyposażenie albo po prostu wynająć dużo lepszych towarzyszy na start. I też te towary kupieckie możemy szybko sprzedać, mamy dzięki temu duże fundusze i możemy już na samym początku mieć może nie jakąś doświadczoną, ale dobrze uzbrojoną kompanię. Plus sama rozgrywka skupiona na handlu w dużej mierze też jest dosyć ciekawa, bo to jest coś zupełnie innego niż każdy inny origin, który skupia się na walce. Daje to troszkę więcej możliwości. Dodatkowo wolniejsze zdobywanie renomy dla nowych graczy może być plusem, ponieważ im więcej renomy, tym gra jest trudniejsza i w ten sposób można sobie łatwiej grindować, lepiej wyszkolić towarzyszy, lepiej uzbroić, zanim pojawią się wymagający wrogowie. Także to jest raczej albo do typowej gry na handel, albo dla jakichś początkujących graczy całkiem dobry start. Następnie mamy milicję. I teraz tutaj zaczynamy z 12 słabo wyposażonymi i niezbyt dobrze wyszkolonymi wieśniakami, ale możemy zebrać do walki do 16 nawet towarzyszy naraz, czyli tutaj mamy czwórkę więcej niż zazwyczaj, ale nie możemy wynająć nikogo, kto nie jest jakimś wieśniakiem, biednym wieśniakiem. I tutaj mamy oczywiście kilka różnych backgroundów naszych postaci, mamy konkretne rzeczy na start. I to tyle. I tak, odnośnie tego, to powiedziałbym jest dla bardziej doświadczonych graczy. Dlaczego? Ponieważ poziom trudności skaluje się też z ilością naszych towarzyszy, więc jeśli na start mamy naprawdę dużo, to musimy albo ich wyrzucić, <laughs> albo zmierzymy się z naprawdę potężnymi wrogami, którzy nas zniszczą. Oczywiście kilku z wieśniaków może wylosować się całkiem niezłych, I w ten sposób możemy po prostu zacząć sobie mniejszą kompanią. Brak możliwości wynajmowania szlacheckich postaci to może być lekki minus, ponieważ mogą być one bardzo silne, ale tych biednych wieśniaków też możemy nieco bardziej wyszkolić, tylko musimy wtedy być bardziej wymagający co do talentów i bazowych statystyk, ale możliwość posiadania 16 towarzyszy naraz w bitwie to naprawdę dużo daje, zwłaszcza w late game'ie, gdy każda osoba jest na wagę złota. To jest naprawdę dosyć dobra opcja. Jest ekstremalnie trudna dla nowicjuszy, więc nie polecam jej takim osobom, ale dla wszystkich, którzy już nieco bardziej ogarniają rozgrywkę, to więcej osób w kompanii to jest naprawdę duża satysfakcja i duże ułatwienie w późniejszych etapach rozgrywki, także to bym dał no, bardzo wysokie A. Gdyby nie to, że jest to trudny origin, to okej, w sumie jak mamy w A podstawowe kompanie, nawet to zasługuje na bycie w S, bym tak powiedział. Bo każdy jednak prędzej czy później troszkę więcej ogarnie w rozgrywce, a więcej osób to jest naprawdę świetna opcja. I w sumie te dajmy na B, bo nie są jakieś specjalne. Zaprzysiężeni. Ostatnio właśnie rozgrywaliśmy serię z zaprzysiężonymi i moje spostrzeżenia są takie, że eventy są dosyć ciekawe. Rozgrywka jest wyjątkowo łatwa, ponieważ raczej wolno nabijamy renomę. Na start mamy całkiem silnych towarzyszy, co daje też mocny early game, który jest dosyć trudny dla większości osób, które zaczynają przygodę z Battle Brothers. Ale całkiem ciekawa ścieżka fabularna. Nie jest zbyt duża, ale kilka dodatkowych eventów, jak najbardziej na plus. Jedyne, co bym powiedział, że dla doświadczonych graczy to może być wręcz zbyt łatwe, przynajmniej ja miałem takie spostrzeżenie. Ale jeśli ktoś jest nowym graczem, dałbym to zdecydowanie na A, tym bardziej, że jest to w darmowym dodatku. A dla doświadczonych graczy to może być spoko, ale troszkę zrobi się łatwe, jeśli gramy bez modyfikacji. Taki jest mój punkt widzenia, więc dajmy to, myślę, też na B. Następnie, ok, jeszcze propos zaprzysiężonych, to tak, mamy dwóch wojowników, to już mówiłem na start. I tutaj jest takie rozszerzenie fabularne, krótka informacja o tym. Na start nie najgorsze rzeczy, ale też nic jakiegoś szczególnie specjalnego. Następnie mamy, ok, dezerterów. Czyli mamy trzech dezerterów, całkiem niezły pancerz, całkiem niezłe w ogóle wyposażenie. Mało pieniędzy, goni nas szlachecki ród i nasi towarzysze zaczynają jako pierwsi w bitwie. I okej, to zaczynanie jako pierwsi może być faktycznie dobre, tak jak tutaj jest nazwa, pierwsi do biegu albo pierwsi do ucieczki, <laughs> dobre do ucieczek, no ale poza tym nic nam to absolutnie za bardzo nie daje. Nawet w niektórych sytuacjach może być to lekkie utrudnienie.
I towarzysze są całkiem nieźli, to muszę przyznać. Mają trochę niskie morale, ale to da się poprawić. I generalnie ja bym powiedział, że to jest coś jak odbudowa kompanii, tylko z troszkę lepszymi towarzyszami, ale mimo to troszkę trudniejsze, bo jednak musimy unikać tego szlacheckiego rodu, który na początku chce nas zabić. I to nam troszkę ogranicza pole manewru. Na przykład eskorty karawany stają się w dużej mierze niemożliwe lub bardzo utrudnione. Ale myślę, że dałbym to do A, dlatego że jednak zaczynamy troszkę inaczej niż w podstawowej kompanii. Mamy coś więcej, mamy dość silną kompanię i możemy tutaj coś więcej zdziałać. Dla nowych graczy nie polecam, ze względu na konieczność ucieczki, ale jeśli już coś więcej ogarniacie, to jak najbardziej warto wypróbować. Następnie północni łupieżcy i to jest bardzo ciekawy start. Mamy trzech doświadczonych barbarzyńców, nie są co prawda oni jacyś bardzo doświadczeni, ale są całkiem nieźli. Mamy też oczywiście mnicha do pomocy. Mamy kiepskie relacje z dwiema frakcjami ludzkimi, więc tak, tutaj musimy jeszcze bardziej uciekać z reguły na dalekie południe, ale mamy większe szanse na zdobywanie przedmiotów od zabitych przeciwników. I tutaj tak, drobny komentarz. To jest poważna rzecz, że musimy uciekać, musimy bardzo dużo przebyć na mapie, żebyśmy byli bezpieczni. Ale większy loot od przeciwników to jest dobra sprawa, a po drugie to jest naprawdę mocny start. Nasi barbarzyńcy mają nie najgorszy ekwipunek, ich bronie są dosyć dobre i mają oni naprawdę dobre statystyki. Osobiście grając poza nagrywaniem serii na YouTube, to właśnie grałem barbarzyńcami podczas mojej najdłuższej rozgrywki, gdzie zdobyłem większość achievementów w grze i naprawdę to był dobry, solidny, mocny start. Z tym, że jest oczywiście taka trudność, że musimy uciekać na południe. I dałbym to też na A. Jest to lepsze niż dezerterzy, ale raczej gorsze niż milicja. Ale zdecydowanie tak, bardzo polecam wypróbować. Jest to dosyć ciekawa sprawa. I następnie anatomiści. Tutaj również mamy z darmowego dodatku, a więc każdy może sobie go dodać do biblioteki na Steamie i rozegrać. Z tym, że mamy dużo pieniędzy, trzy osoby, ale to osoby są bardzo słabe. Anatomiści w sumie nie mają takich złych cech, ale tak, pierwsze poziomy to sprawia, że początek gry może być trochę trudny, ale idziemy dalej. Zabijając wrogów dostajemy eliksiry, które mogą wzmacniać naszych towarzyszy i to są bonusy albo marginalnie słabe, albo naprawdę potężne. Więc to trzeba mieć na uwadze, ale każdy eliksir z zabitego wroga dostajemy tylko jeden raz. Ale kolejna kwestia, nasi towarzysze nigdy nie będą pewni siebie, a wysokie morale daje naprawdę, naprawdę dużo w Battle Brothers. Niesamowicie wręcz dużo. Spore bonusy do ważnych statystyk. I co więcej jeszcze o tym Originie, jest on dosyć trudny.
Po pierwsze, na początku łatwo zginąć. Niby mamy duże fundusze, możemy kupić dobre wyposażenie, ale anatomiści nie są zbyt dobrzy na sam początek do trzymania linii, plus brak możliwości bycia pewnym siebie dodatkowo utrudnia wykonywanie wielu zleceń potem w mid-game'ie. Plus na pewno jest taki, że mamy te eliksiry, natomiast dostajemy tylko jeden eliksir za zabitego wroga, więc to jest raczej takie średnie. Są też modyfikacje, które mogą troszkę poprawić ten origin, ale według mnie jest on naprawdę, naprawdę trudny i zbyt wiele akurat nie oferuje. W zwykłej rozgrywce polecam mieć anatomistów, bo mają dość dobre statystyki i mają też ciekawe eventy, ale origin anatomistów mnie osobiście nie przekonuje, dałbym tutaj C. I okej, lecimy dalej. Okej, kultyści. Mamy grupę kultystów z kiepskim wyposażeniem i czasami tak, Bóg kultystów, Davkul, Bóg śmierci, będzie wymagał jakichś ofiar, ale też doda nam za to jakieś bonusy. Czyli mamy kultystów, mamy tutaj zasoby podstawowe, ale co o tym warto wiedzieć? Kultyści są słabi. Nie są oni tragiczni, ale są słabi. Mają z reguły wysokie morale, ale wysokie morale nie pomogą im przetrwać w early game'ie, więc to jest rozgrywka, w której naprawdę jest ryzyko wielu śmierci, przynajmniej na początku. Do tego te ofiary to jest śmierć naszego towarzysza, więc tu może być taki pech, że będziemy mieli kilku dobrych faktycznie już kultystów w pewnym momencie, ale będziemy musieli złożyć któregoś z nich w ofierze, a to jest zawsze troszkę irytujące, że tracimy towarzysza, którego jednak nie chcemy tracić i to nie w walce przez błąd, tylko z eventu, który pojawia się regularnie. I z tego powodu to jest właśnie duże uniedogodnienie. Kolejna kwestia jest taka, że jeśli wynajmiemy ludzi z innych backgroundów niż kultyści, to oni będą znacząco, znacząco tracić morale w momencie składania ofiar i to jest naprawdę duże utrudnienie. Na modyfikacji Legends ten origin robi się ciekawy. Jest też dużo modyfikacji, które go poprawiają, ale ze względu na to, że jest trudny i że tracimy towarzyszy, dałbym go nawet do D. Chyba że ktoś już naprawdę zna się na grze i gra po prostu dla frajdy, może sobie poradzić z utrudnieniami, to jak najbardziej można go dać wyżej, ale dla osób, które nie są weteranami i nie grają z modyfikacjami, to raczej odradzam. Ok, lecimy dalej. Łowcy głów, raczej tutaj łowcy ludzi, ponieważ oni biorą niewolników. Mamy na start dwóch takich łowców i czterech. To są po prostu niewolnicy, tak się nazywają po prostu w Battle Brothers. Możemy mieć 16 osób w bitwie, to jest duży bonus, ale musimy mieć więcej niewolników niż zwykłych naszych ludzi. I do tego nasi zarządcy, czyli ci, którzy nie są niewolnikami, mogą podnosić morale statystyki.
dla naszych niewolników. Ale niewolnicy mogą maksymalnie zyskać poziom 7 i zginą, jeśli polegną, czyli nie mają szans na permanentną ranę, tylko od razu giną. 16 osób w bitwie to jest spoko. Możemy nabijać im bonusy innymi postaciami, to jest spoko. Natomiast minus jest taki, że niewolnicy mają maksymalnie level 7. To akurat mnie bardzo zniechęca. Ja lubię mieć wykwalifikowaną kompanię. Ale jeśli ktoś na przykład gra w ten sposób, że ma kilku weteranów i trochę mięsa armatniego, no to wtedy jak najbardziej spoko. Na pewno jest to ciekawa mechanika i więcej osób w kompanii też jest ciekawą mechaniką. Ale tak, jeśli ktoś <laughs> lubi mieć towarzyszy, których jednak nie chce tracić, to wtedy odradzam. Ale poza tym jest to dosyć ciekawa opcja, która jednak wymaga troszkę więcej wiedzy na temat gry. Ja bym to dał mniej więcej między C a B. Okej, niewolników możemy też zdobywać. To dajmy powiedzmy na B. Jest to powiedzmy pewnego rodzaju ułatwienie i możemy mieć mimo wszystko większą kompanię. Okej, przechodzimy dalej. Zabójcy bestii. Mamy na początek kilku łowców, także spoko. Widzimy ślady z troszkę dalszej odległości. To jest plus, przez to łatwiej znaleźć nasz, powiedzmy, cel. Zabójstwo bestii daje znacznie większe szanse na dodatkowy drop, co jest spoko, bo dropy są dosyć, dosyć ciężkie do zdobycia. Statystycznie chyba tylko kilkanaście procent może, jak nie jeszcze mniej dostajemy łupów po bestiach. A z tych łupów możemy stworzyć dodatkowy ekwipunek. Możemy dodatkowo je sprzedać za całkiem ładną cenę, więc spoko bonus, ale mamy gorsze ceny do kupowania, więc to ewidentnie utrudnia nam sprawy. A więc tak. Nasze postacie na początek są nie najgorsze. Są gorsi niż na przykład barbarzyńcy. Są gorsi niż... Okay, chyba tacy sami, może minimalnie gorsi niż dezerterzy. Są lepsi niż podstawowa kompania, lepsi niż anatomiści na pewno. Gorsze ceny to jest problem, ale większe łupy od zabitych bestii to jest naprawdę duży plus. Tym bardziej jeśli ktoś gra na jakiejś modyfikacji, wtedy w ogóle już jest więcej łupów i więcej rzeczy do wytworzenia. Na przykład z futer bestii albo skór. I ogólnie jest to dość, dość solidny origin. Jest w miarę ciekawy. Daje fajne, no dobre postacie mamy na start. I więcej łupów to jest spoko sprawa. Ja bym to dał na B. No takie średnio wysokie B. Ok, i tymczasem lecimy dalej. Mamy w takim razie gladiatorów. Mamy na start trzech doświadczonych gladiatorów, dobry ekwipunek, ale tak, każdy wymaga bardzo dużego żołdu każdego dnia. Każdy ma unikalną cechę w walce, które nie są zbyt potężne, są całkiem niezłe, ale nie są jakieś przełomowe.
I poza tym nie możemy mieć więcej niż 12 towarzyszy w naszej kompanii. Normalnie możemy mieć 18, ale do bitwy tak czy siak tylko 12 idzie. A kampania skończy się, kiedy nasza podstawowa trójka zginie, ale prawdę mówiąc ciężko ich zabić. I tak są naprawdę, naprawdę dobrzy. Tylko poziomy trzecie, ale ich statystyki bazowe i wyposażenie są naprawdę bardzo dobre. To jest potężny start. Minus jest taki, że możemy faktycznie mieć problemy z pieniędzmi, ponieważ płacimy bardzo wysoki żołd. I możemy przez to nie być w stanie kupować dużo nowego wyposażenia. Ale jeśli poza nimi weźmiemy sobie na przykład niewolników, którzy nie wymagają w ogóle żołdu, to możemy z czasem wyjść na swoje, a trzech potężnych towarzyszy będziemy mieli już najlepiej do końca rozgrywki, bo szkoda byłoby ich oczywiście stracić. Tak więc dużo nowych eventów jakoś szczególnie nie ma. Wysoki żołd to jest utrudnienie, z tym nowi gracze mogą mieć problem, ale kompania jest naprawdę potężna już od samego początku i z tego powodu dałbym nawet S. Polecam przynajmniej każdemu raz wypróbować. To jest naprawdę duża satysfakcja, gdzie już od początku <laughs> wyrzynamy wszystkich przeciwników bez większych problemów. Ale tak, trzeba mieć na uwadze, że nie możemy wtedy dokonywać wielu śmiałych zakupów, tylko trzeba mieć dużo pieniędzy w zapasie. I przechodzimy teraz do samotnego wilka. Mamy jedną postać doświadczoną na start. Dobry ekwipunek, ale niskie pieniądze. Nie możemy mieć ponownie więcej niż 12 towarzyszy w naszej kompanii. I jak zginie nasza postać, to kampania się kończy. Czy to jest podobne troszkę do gladiatorów, z tym, że mamy jedną postać zamiast trzech. Ale ogólnie rzecz biorąc, ta postać jest dosyć dobra. Maksymalna kompania w liczbie 12 osób to też nie jest jakiś duży problem. I to jest też dosyć ciekawe rozwiązanie. Zaczynamy z potężnym rycerzem. Też fabularnie ma to dosyć dużo rozwiązań. I tak, na pewno nie jest to łatwa opcja, bo mimo potęgi i dobrego sprzętu naszego rycerza może on być łatwo otoczony i przez to wymęczony i zabity. Ale jeśli ktoś już zna w miarę podstawy rozgrywki, radzi sobie w Battle Brothers, to to jest konieczne, żeby chociaż wypróbować ten origin. Jest on naprawdę, naprawdę spoko. I on nie jest taki łatwy jak gladiatorzy, ale tutaj myślę albo niskie S, albo wysokie A. Wiecie co? Wydaje mi się, że to jest tak klasyczny origin, że każdy powinien przynajmniej raz go wypróbować, więc dajmy go do S. I gdzieś nam jeszcze strzelcy po drodze umknęli, a więc sobie ich znajdźmy, żeby dokładnie opis każdy widział.
Okej, gdzieś tu powinni być. Są. Okej, czyli mamy trzech strzelców na start. Oni, okej, oczywiście na początku <laughs> będą prawie nic nie trafiać, ale poruszamy się szybciej na mapie, co nam pozwala zaoszczędzić nieco czasu i mamy zazwyczaj, raczej zawsze, informacje na temat wrogów, z którymi będziemy walczyć. Oczywiście nie znamy dokładnych liczb, ale mniej więcej zobaczymy, z kim się będziemy mierzyć. A to już jest dosyć spory plus, jeśli na przykład unikamy konkretnych wrogów. Ja na przykład często unikam geistów, jeśli chodzi o walki z nieumarłymi, albo nekromantów. I to może nieco pomóc, właśnie usuwając ten element nieprzyjemnego zaskoczenia. Minusem jest to, że możemy nosić mniej przedmiotów, ale to da się ogarnąć, a w samej bitwie to akurat nam nic nie przeszkadza. I odnośnie strzelców. Trzeba mieć na uwadze, że oni dopóki nie zdobędą wyższego poziomu, bardzo rzadko będą trafiać przeciwników. A jeśli wróg się do nich zbliży, mogą szybko zginąć. Więc ja raz rozegrałem grę tym Originem, był on bardzo ciekawy, ale trzeba mieć na uwadze, że early game jest tutaj ekstremalnie trudny. To znaczy, jeśli nasi strzelcy dojdą do około czwartego, piątego, szóstego poziomu, to to już się robi dużo łatwiejsze i mamy naprawdę potężnych towarzyszy, którzy nie dość, że mogą szybko zabić do połowy wrogich żołnierzy, zanim do nas się zbliżą, to jeszcze mogą być naprawdę dobrymi hybrydami potencjalnie. Minusem jest to, że w early game'ie, no jeśli będziemy mieli pecha i nie będziemy mieli troszkę <laughs> farta co do strzelania, to przegramy. Ale właśnie przez tą unikatowość w rozgrywce w early game'ie faktycznie jest trudne, to jest minus, ale jeśli ktoś przejdzie czy umiejętnościami, czy fartem etap early game'a, to w mid game'ie naprawdę to się robi bardzo, bardzo potężne i szybkość poruszania się na mapie ma bardzo wiele plusów. Możemy zaoszczędzić w ten sposób pieniędzy, jedzenia, szybciej wykonywać zadania, szybciej powiedzmy zapobiegać różnym problemom, które wywołuje kryzys, więc ja bym tutaj dał też S-kę. Ok, i tak doszliśmy do końca. Zajęło to troszkę <laughs> więcej niż się spodziewałem, ale myślę, że tutaj daje to mniej więcej wgląd na to, co wybrać i w którym momencie na rozgrywkę. To jest też oczywiście subiektywna lista. Ja tutaj sugerowałem się głównie swoim własnym doświadczeniem i tym mniej więcej, co słyszałem od innych i co widziałem. Możecie mieć odmienne zdanie i też w razie czego, jakbyście mieli jakieś inne spostrzeżenia albo waszym zdaniem coś powinno pasować gdzie indziej, no to śmiało napiszcie w komentarzach. Może coś z tego ktoś inny jeszcze coś wyciągnie. Tak czy siak. Wielkie dzięki za uwagę. No i do usłyszenia i do zobaczenia kolejnym razem. Jeśli film Ci się spodobał, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i zasubskrybowania kanału. W razie jakichkolwiek pytań, wskazówek lub przemyśleń, koniecznie daj znać w komentarzu. I serdeczne podziękowania dla wszystkich patronów. A jeśli również chcesz do nich dołączyć, to wszelkie linki znajdziesz w opisie filmu. Dzięki i do następnego.